Witam Państwa na moim kanale Nowe Spojrzenie. Proszę Państwa, mój kanał zajmuje się bardzo często dekonstrukcją różnych mitów, legend, przesądów. No i dzisiaj chciałbym rozprawić się, proszę Państwa, z taką aktywnością ludzką, która wszystkich nas absorbuje, fascynuje. Teraz można powiedzieć, ten świat rozrywki i mediów jest przesiąknięty tym, o czym będę chciał dzisiaj powiedzieć Państwu. No ale w gruncie rzeczy, proszę Państwa, jest to aktywność śmieszna. Zresztą Kuba Wojewódzki w którymś tam z wypowiedzi powiedział, że go to śmieszy, tak? No oczywiście ona nam przynosi przyjemność, bo natura tak to wymyśliła, wytworzyła przyjemność przy tego typu aktywności, no żeby ludzie w ogóle chcieli <laughs> dokonywać tej czynności i żeby mogły powstawać, prawda, kolejne pokolenia, żeby mogły rodzić się dzieci i tak dalej. Tutaj nie chcę za bardzo używać tego słowa, bo YouTube jest uwrażliwiony, proszę Państwa, na to słowo, ale chyba Państwo się domyślacie, o czym mówię. Ale proszę Państwa, ta aktywność człowieka, to już na przykład fizjolodzy od dawna twierdzą, że tak naprawdę to nie jest jakby jakaś wielka przyjemność, tylko tak naprawdę to jest ból, z tym, że on ewolucyjnie jakby został odwrócony i odczuwamy to jako przyjemność. Bo poprzez pobudzanie w organizmach odpowiednich tam substancji, hormonów, no czujemy się po prostu, prawda, dobrze i to ma służyć temu, żebyśmy chcieli podejmować tą aktywność. No chodzi oczywiście o seks, ale ja tego słowa nie będę tutaj zbytnio używał, dlatego że no, to słowo jest piętnowane po prostu na YouTube. Także będę tego słowa używał w ograniczony sposób, proszę Państwa. No i cóż mogę Państwu powiedzieć? No ja, tak jak mówiłem, dosyć szybko odkryłem przyjemność z tym związaną. Oczywiście i gdy to odkryłem, <laughs> prawda, gdy zacząłem dojrzewać, no to właściwie całymi dniami o niczym innym nie myślałem, tylko o tym. I podejrzewam, że wielu młodych ludzi tak ma. No i oni rzeczywiście dosłownie o niczym innym nie mogą myśleć. I tak po prostu jesteśmy skonstruowani przez przyrodę, proszę Państwa. No to ma wszystko uzasadnienie biologiczne, fizjologiczne. Wszyscy o tym wiemy.
Też ma zapewne różne takie elementy pozytywne dla organizmu, nie tylko bezpośrednie, ale i pośrednie. No ale w gruncie rzeczy, jakby tak pomyśleć, to jest to kosmiczne marnowanie energii. I o tym można się przekonać, gdy w którymś momencie spadnie nam produkcja hormonów płciowych i wtedy nagle okazuje się, proszę Państwa, że można żyć bez tego, co wcześniej wydawało się po prostu niemożliwe. I zaraz Państwu przedstawię szokująco, szokująco szczerą wypowiedź Mariusza Szczygła, znakomitego polskiego pisarza, dziennikarza, reportażysty, takiego nagradzanego i bardzo cenionego przez świat literacki człowieka. I on zdobył się na wypowiedź, która po prostu mnie zdumiała. A dlaczego mnie zdumiała? No bo ja mógłbym się pod nią podpisać, proszę Państwa, obiema rękami. To naprawdę jest zdumiewające, że możemy być tak podobni do siebie. Ale zanim przejdziemy do tej szokującej i szczerej do bólu wypowiedzi pana Mariusza Szczygła, to przypomnę to, co o aktywności seksualnej człowieka pisał i mówił Emil Cioran. On niewiele na ten temat pisał, tak jakby się wstydził o tym pisać, no ale coś tam napisał i proszę Państwa, Emil Cioran naśmiewał się trochę z tego wszystkiego, z tej łóżkowej aktywności człowieka, bo nazwał ją groteskową gimnastyką z towarzystwem pomruków, prawda? To <laughs> śmieszne takie. I był pytany przez jedną z dziennikarek. Ona się spytała Ciorana tak: bardzo mało pisał pan o seksie. No a Cioran odpowiedział, Celin powiedział, że miłość to nieskończoność udostępniona pudlowi. Jest to najlepsza definicja, jaką znam. Gdyby ten problem nie miał w sobie tej dwoistości, tej kłopotliwej wewnętrznej antynomii, należałoby go zostawić ginekologom i psychoanalitykom. U szczytu miłosnego szału byle kto ma prawo przyrównywać się do Boga. Co jednak ciekawe, rozczarowanie nieuchronnie idące w ślad za miłością wcale nie odbija się na reszcie życia. Jest chwilowe. Mawiałem nieraz, że możliwa jest postseksualna wizja świata, wizja najbardziej rozpaczliwa, jaka tylko może być. Odczucie, że zainwestowaliśmy wszystko w coś, co nie jest tego warte. Niezwykłe jest to, że mamy tu do czynienia z nieskończonością odwracalną. Płciowość to niebywałe oszustwo, gigantyczne kłamstwo, niezmiennie się odnawiające. Może powtórzę, bo to jest kluczowe. Proszę posłuchać. Płciowość to niebywałe oszustwo, gigantyczne kłamstwo, niezmiennie się odnawiające.
I dalej Cioran mówi, niewątpliwie moment przedseksualny góruje nad poseksualnym. Jest to owa niewyczerpana nieskończoność, o jakiej mówi Celin. A pożądanie jest owym momentalnym absolutem, którego nie sposób wykorzenić. Proszę Państwa, dla Ciorana aktywność płciowa człowieka to właśnie wielka iluzja, pewnego rodzaju pułapka zastawiona na człowieka przez przyrodę. No i oczywiście aktywność płciowa bardzo, prawda, <laughs> absorbuje człowieka, zajmuje go. No ale prawda jest taka, że to jest tak naprawdę tylko chwila, prawda? Która oczywiście dla natury jest bardzo ważna. Ale Cioran tutaj zauważa, że przyjemność, która towarzyszy tej czynności, to po prostu łaska bardzo skąpo udzielana przez naturę wszystkim żyjącym istotom. I Cioran tak pisał w swoich zeszytach. Za wszystkie dobre rzeczy płaci się natychmiast. Seks, dobre żarcie i tym podobne. Przyjemność to stan wyjątkowy, z jakim natura nie za bardzo chce się zgodzić. Przyjemność to łaska, jakiej natura udziela niechętnie. A więc tutaj bardzo rzeczywiście taka celna obserwacja. I dalej pisze Cioran tak. Życie jest niezwykłe w sensie, w jakim niezwykły jest akt seksualny. Podczas, nie potem. Wyszedłszy poza obręb życia i spojrzawszy na nie z zewnątrz, widzimy, że wszystko się załamuje, wszystko zdaje się oszukaństwem, jak po akcie seksualnym. I dalej Cioran zauważa na przykład, że człowiek płytki to ten, który daje swobodę własnym popędom. Pogłębiamy się jedynie krzyżując im szyki, krzyżując szyki swoim popędom. No i tak, proszę Państwa, ludzie, którzy, prawda, są już dojrzali, w pełni ukształtowani, zaczynają sobie uświadamiać, prawda, że seks to nie wszystko. Na przykład nasza polska aktorka Joanna Brodzik powiedziała tak. Dla mnie seks to mocno przereklamowana sprawa, to znaczy podniesiona do zbyt wysokiej rangi. W konsekwencji spycha w cień sam seks, jego delikatną naturę i wiele innych aspektów życia.
Z kolei jedna z agencji badawczo-strategicznych opublikowała, proszę Państwa, wyniki badania dotyczące preferencji związkowych oraz randkowych młodej generacji ludzi. I proszę Państwa, tam się okazało, że 52% pytanych stwierdziło, że można stworzyć udany związek bez uprawiania seksu. 63% chce, żeby filmy i seriale częściej pokazywały platoniczne relacje. Z kolei 20% zgadza się ze stwierdzeniem, że seks jest przereklamowany, a więc no widzimy, że ludzie odczuwają chyba przesyt, a być może jest coś takiego, że rzeczywiście jakoś tak przyroda już powoli wygasza zainteresowanie tą sferą. Też tak może być, prawda? To przecież to są wszystko procesy, które się dzieją cały czas. Ale przejdźmy do tej wypowiedzi Mariusza Szczygła. Ona jest naprawdę szokująca, niezwykle szczera i ja naprawdę się z nią całkowicie zgadzam. Pan Szczygieł po prostu wyjął, można powiedzieć, te myśli z mojej głowy. On w rozmowie z radiem Chili Z powiedział naprawdę niezwykle ważną rzecz i proszę tutaj posłuchać, bo ja zacytuję słowa Mariusza Szczygła, bo wydaje mi się, że tutaj się media tego nie zauważyły, a to naprawdę wyjątkowo szczera, taką szczerość rzadko spotyka, proszę Państwa. Naprawdę to było niezwykłe, szczere wyznanie, wręcz takie intymne. I nawet sam Mariusz Szczygieł, prawda, ważył te słowa do ostatniej chwili, długo myślał, co ma powiedzieć, no ale w końcu zaczął mówić, no i to, co powiedział, po prostu było na swój sposób wstrząsające. Ja to wszystko mogę potwierdzić, to co Mariusz Szczygieł powiedział, ale co on powiedział? Proszę posłuchać. Jak byłem młodszy, to wydawało mi się, że... No i tutaj zawiesił, prawda, głos i mówi dalej. Przez długi czas mojego życia byłem człowiekiem seksualnym. Wydawało mi się, że seks jest jedną z najważniejszych rzeczy w życiu, że mnie nieprawdopodobnie napędza, że bez niego nie ma życia. Właściwie każdy wyjazd do nowego miasta był nadzieją na jakieś przeżycia seksualne, erotyczne albo okołoerotyczne. I że nie wyobrażam sobie, żeby to mogło się skończyć, zmienić. Owszem, literatura, działania społeczne i tym podobne. Ale ten seks jest czymś bardzo, bardzo ważnym. Wyszukiwanie ludzi, którzy mi się podobają, nawet choćby tylko wzrokiem. Podobać się też komuś, dobrze wyglądać.
To wszystko, co doprowadza cię do szczęśliwego, erotycznego finału, jest bardzo, bardzo ważne i nie ma bez tego życia. Tak mi się wtedy wydawało. I nie wiadomo kiedy stało się tak, że już hormony nie działają tak, jak powinny, organizm już jest inny i nie mogę powiedzieć, że nie ma seksu w moim życiu, ale przestał nie tylko być najważniejszy, ale w ogóle przestał być ważny. On się może zdarzyć, a może się nie zdarzyć. I kiedyś myślałem, że to będzie dramat, że to będzie starość. Będę starym dziadem, którego nikt nie będzie chciał. Nieprawda, ciągle mnie chcą. Ciągle jestem atrakcyjny dla innych, ale mnie się nie chce. I to jest niesamowite. To odkrycie, że możesz się skupić na czymś innym i że ileś tam energii życiowej nie jest marnotrawionej na ten seks. Postrzegam to jako dojrzałość organizmu, a jednocześnie jako dojrzałość psychiczną, psychofizyczną. Ile ja więcej rzeczy mogę zrobić teraz? Z perspektywy młodego człowieka myślałem, że to będzie dramat. Nie. Ktoś wymyślił nasze życie w sposób naprawdę ciekawy. Nikomu nie oddałbym tego, co mam teraz. Ja jestem wolny przede wszystkim, jestem asertywny, umiem powiedzieć komuś, że nie przepadam za nim. Powoli zaczynam być panem siebie, a nie zawsze byłem. No niesamowita, szczera wypowiedź, proszę Państwa. I tutaj Mariusz Szczygieł, prawda, <laughs> wyraźnie Państwu przekazuje, że po prostu ten seks, oprócz wszystkich pozytywów, on też strasznie zniewala człowieka. Prawda? Gdzieś jesteśmy u kogoś, to patrzymy się na kształty pani Joasi czy pani Zosi. Natomiast obok wisi piękny obraz i prawda, ale cała nasza uwaga poszła w stronę sylwetki pani Joasi, tak? Natomiast jak już te hormony przestają tak działać, to możemy wreszcie przekierowywać dużą część swojej uwagi i energii na inne rzeczy. Otwierają się przed nami nowe horyzonty i to jest piękne. I to jest właśnie ten plus taki i zaleta, można powiedzieć, jedna z niewielu może zalet starości, tak bym to ujął. Proszę tutaj o Państwa komentarze w tej sprawie, proszę o lajki, o subskrypcję mojego kanału. Dziękuję za uwagę.